Kamil, a w tym odcinku no będę wbijać Frank Nowicjusz, bo są wyczyny dodane. Ja już mam czwórkę, no i ogólnie ten update jest fajny. Będziemy grać sobie na żetonowym wyścigu, nowy tryb. Jeszcze go nie grałem, więc zaczynamy. Z tego co wiem, to chyba jest taki ulepszone Uno, bo był update Uno kiedyś. No i to miało być chyba takie usprawnione trochę te Uno. Wiem na pewno, że wygląda trochę lepiej. Co to było za śmiech jakiegoś 8-bita czy czegoś? Dobra, my tu... No, jak będzie coś ciekawego. Pierwsza gra wygrana, nic nie było ciekawego. No i została tylko jedna gra. A, chyba tylko jedna gra. Zobaczymy. Tak, jedna gra. No i zaczynamy. Ogólnie to te ulepszone Uno mi się podoba. Jest fajne. Jeszcze te tło też jest fajne. O nie. O nie. Ej, czemu on ma tylko brązowy wyczyn? Każdy inny ma ten czwórkę. Czemu? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ej, dobra, ej, to chyba będzie easy win. No, Shelly. No, ogólnie to na razie nic ciekawego się nie dzieje. Wygrywamy. Oni ani jednej karty nie mają? Co jest? Gdzie oni mają te karty w ogóle? Ej, oni nie mają kart. <laughs> Oni nie mają kart. Ja. Ej, oni serio nie mają tych kart. Co jest? Nie mają tych kart. Nie mają tych kart. Chyba że chcą gdzieś w krzakach. Chociaż wątpię. Nie. A jednak mają karty. Tylko że gdzieś zniknęły. A nie, bo to nie jest nasza karta. Dobra, i zrobili jedną tylko. Aha! Ej, dobra, już zrobiłem ten wyczyn. I ogólnie ja tych wyczynów już sobie poza odcinkiem trochę poodbierałem. I teraz zobaczycie, co się robi, jak wygląda, gdy się zrobi no, wyczyn. No i patrzcie na to. Frank Nowicjusz. O.
I Star Drop mamy za każdy wyczyn. Jeszcze zamiast Star Dropa są... Czekaj, ja tu wam pokażę. O, Kruk Boss. Jest taka emotka. Mamy jeszcze ikonę i tytuł. U Edgara mam już ikonę. I to było za 100. I było też za darmo ten tytuł. RIP. No i tutaj się ustawia te ikony. Zdecydowanie moim faworytem jest ten. Jak jeszcze tego nie było, to miałem tylko to. Nic innego. Miałem to. Teraz mam to. I jeszcze ten. Ha, to jest takie fajne. Ale to fajne. Szczerze nie spodziewałem się, że Star Park to jest taka no wyspa. No, ale to jednak jest wyspa. I teraz w ogóle wydłużyli do 100 tysięcy. 15 jest tych leveli, ja mam siódmy. Czekaj, gdzie to jest? Gdzie jest to 100 tysięcy? O, hiperdoładowanie. Ogólnie pierwsze to jest to. No, następny cel pokazuję. Jest randomowy, legendarny i teraz zrobili coś takiego, że rzadkich i bardzo rzadkich zadymiarzy można zdobyć tylko z Alei Pucharków. Ja ich wszystkich już mam, więc nie wiem, jak to wygląda, ale jeżeli wy jeszcze nie macie, to możecie napisać w komentarzu, jak to wygląda. Jeżeli tak jak przy wybieraniu tych za kredyty, no to tak średnio to zrobili. I skoro to się dało zrobić tylko z alei, to jestem ciekawy, co jest za pierwszego zadymiarza w drodze Star. I ogólnie tych wyczynów jest bardzo dużo. Ja niektórych nawet nie mam odblokowanych, bo tutaj jest jeszcze za postaci, których ja nie mam. Bo jest, no, Jeszcze są nie tylko zadymiarze wygrane mecze, bo jeszcze jest na przykład ślepa uliczka. Grając jako Oli zmyl trzech zadymiarzy jednym super atakiem w jednym meczu. Robię starszy solo. I też widziałem coś na Mortisa. Czekaj, gdzie jest Mortis? No, znalazłem go i tutaj, no Mortis ma 3. Jeszcze jest na Mipla i Leona. I na pewno nie jest tylko na nich, bo na Edgara też jest. I jak widzicie, można dość dużo tego zdobyć z tych trudniejszych zadań. I ja się serio zdziwiłem, że ja na El Primo mam tylko jeden. Bo ja na El Primo mam 30 rangę. No patrzcie, jest 30 ranga. I serio nie wiem, jak to działa. I jeszcze zobaczyłem, że co 5000 jest nowe to. Bo patrzcie, tutaj jest za 0. Albo nie, lepszy przykład, bo tutaj jest 5000, a ja mam no 20 tysięcy. No 5, znaczy 15 to jest tysięcy. I ogólnie ten browser był też fajny, tylko że ci zadymiarze coś czuję, że zbyt łatwo będzie się nimi grać. I wszystko inne było spoko. I nie jeszcze ten skin do Dynamike'a do karnetu rankingowego. I ogólnie to reszta mi się podobała. I dzięki za oglądanie tego odcinka. To było na tyle i cześć.